Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj.
Z Ewangelii Świętego Łukasza. Jezus wyznaczył jeszcze innych siedemdziesięciu dwóch uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie. Oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą. Uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże. Lecz jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie, a nie przyjmą was, wyjdźcie na jego ulicę i powiedzcie: nawet proch, który z waszego miasta przylgnął nam do nóg, strząsamy wam. Wszakże to wiedzcie, że bliskie jest Królestwo Boże. Powiadam wam, Sodomie lżej będzie w ów dzień niż temu miastu. Wróciło siedemdziesięciu dwóch z radością, mówiąc: Panie, przez wzgląd na Twoje imię nawet złe duchy nam się poddają. Wtedy rzekł do nich: Widziałem szatana, który spadł z nieba jak błyskawica. Oto dałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach i po całej potędze przeciwnika, a nic wam nie zaszkodzi. Jednakże nie z tego się cieszcie, że duchy się wam poddają, lecz cieszcie się, że wasze imiona zapisane są w niebie.
Jesteśmy na początku wakacji. Każdy z nas robi jakieś plany na urlop, wypoczynek, podróże. Jeżeli plany, to również i konieczność spakowania potrzebnych rzeczy. Czasem nazbiera się ich bardzo dużo, także za mało jednego plecaka czy jednej walizki. Dzisiaj w Ewangelii widzimy Jezusa, który posyła uczniów po dwóch. Miał ich wokół siebie siedemdziesięciu dwóch, więc po dwóch posyła w drogę. Nie każe im zabrać zbyt wiele niepotrzebnych rzeczy, ale daje im konkretne wskazania. To, co mają ze sobą zabrać, a może bardziej czego nie powinni zabierać, bo nie potrzeba im dodatkowych sandałów, nie potrzeba im dodatkowej sukni. Co zatem mają zabrać? Przede wszystkim Jego imię na swoich ustach i w sercu, tak by głosić, że przybliżyło się Królestwo Boże. I daje im jeszcze dar pokoju, by udzielić go tym, którzy są tego godni. I mówi do tego: żniwo wielkie, a robotników mało. Bo wciąż jest mało tych, co z imieniem Jezusa na ustach i w sercu głoszą Królestwo Boże. Warto dzisiaj postawić sobie pytanie, czy należę do uczniów Jezusa, do tych, którzy na ustach i w sercu mają Jego imię. A kiedy już uczniowie zakończyli swoje dzieło, wrócili do Pana i zaczęli się cieszyć z tego wszystkiego, co stało się ich udziałem. A Jezus mówi: niech nie to będzie waszą radością, ale to, że wasze imiona zapisane są w niebie. Moje imię Pan zapisał w niebie. Czy naprawdę potrafię się tym ucieszyć?
Audycje takie jak ta powstają dzięki hojności słuchaczy Radia Warszawa. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj.